Siemanko, z tej strony Baniolsky, a to jest już piąty odcinek z serii Pyknijmy na CradosMt dwa. Co mamy nowego na postaci? Jak widać, zrobiłem szponika na dziewięć. Za pierwszym razem wszedł, oczywiście ja jełopa tego nie nagrałem. <laughs> No cóż, zdarza się. Wbiliśmy level sześćdziesiąty piąty, dalej będzie widać w ujęciach. Oczywiście, co my tutaj jeszcze mamy? Oczywiście też wbiliśmy mroczną ochronkę na P, oczywiście będzie to wszystko dalej pokazane. Mamy tarczę Tygrysa plus dziewięć, inteligencji dwanaście, ludzi dziesięć, piętnaście zręczności, N N O myślę, że mi taka wystarczy. Tarcza smoka plus dziewięć, N N O piętnaście bloku ciosów, jak na razie to tylko w niej ekspię. Sokołek, inta ludzi, N N O. I to tyle z nowych rzeczy na, w naszym E Q. No, oczywiście, jak obiecałem, przedstawię wam mojego dropka. Oczywiście jest to postać o niku Baniol, siedemdziesiąty pierwszy level, tak więc przejdziemy za chwilkę na niego i zobaczycie, co tam jest ciekawego oczywiście. Tak więc widzimy się za chwilkę. A więc jestem już na Baniolu. Tak więc no, każdy zastanawiać się mógł, skąd ty, Baniol, bierzesz tyle kasy na te rzeczy? Skąd ty wbijasz te skille na P? No oczywiście dropek z aurą P, jak widać. No, dropimy oczywiście jak zarabiam. Jak zarabiam. Wbijam na Redlas i cisnę metki, dużo zmianek tam leci, oczywiście jakieś bosiki przy okazji, perełki z tego, sporo małży, ulepszam troszkę ebonitowych kolczyków, zawsze je sprzedaję. Zawsze jakiś zarobek jest. Teraz zacząłem chodzić na Minotaura, mam trochę przepustek, aż osiemnaście i na drugiej postaci siedem. No jak więc sobie latam i sprzedaję wszystko, co popadnie oczywiście. No, tak więc co? Co dzisiaj w odcinku jest ciekawego? Ciekawego wszystko. Wbijałem sobie sześćdziesiąty piąty levelem, brałem pół spota w V trzy. Będzie pokazane, będą pokazane level upki oczywiście też. Zrobiłem parę misji początkowych. No i to chyba tyle jak na razie z tego, co mogę powiedzieć. Tak więc przeloguję się na surkę, wbiję na surkę właśnie. Dobra, jesteśmy na surze. Pisze do mnie koleżka tutaj. Eee. Oczywiście pozdrawiamy takie życie na początku filmu, <laughs> żeby nie zapomnieć później. Może co, przetestujemy naszego skilla. Naszego skilla, tylko na kim tu? No, na Baniola wbijemy. Zobaczymy. A oczywiście zrobiłem sobie też pasek lniany. Kojarzę, jeszcze ktoś tu pisze Algedron, anielskie ostrze zrobił. Gratulujemy Algedron i pozdrawiamy również. A teraz sfereczka, sfereczka, bęk. Nawet nie zauważyłem ile. No ale co tu poradzić.
Dobra. Tak więc może przejdziemy. Tak więc tutaj wbijamy skilla na P. Tęczowym kamykiem, którego kupiłem za sto K K od jakiegoś gostka, więc bardzo po, myślę, że bardzo dobra cena. No taniutko, taniej mi chyba wyszło. Tu bijamy mrocznego smoka na trzecim poziomie, tak, jak, tak jakby można to powiedzieć. No, ładne dropy z nich są oczywiście. Tu już mamy level pięćdziesiąty trzeci up, pięćdziesiąty czwarty, tak, pięćdziesiąty piąty, kilka leveli chyba nie ug-, nie u-, ten, <laughs> nie nagrałem z tego co pamiętam, zagapiałem się, zagapiłem się. To jest pięćdziesiąty szósty levelek upik, bardzo ładnie. pięćdziesiąty siódmy, jakoś to szło, nie powiem, nie narzekam na expa, exp bez I S A. Tak więc no, myślę, że nie mam potrzeby wydawać kasy, bo szkoda. No tu już mamy sześćdziesiąty poziom. No ładnie leciało, nie narzekałem. No sześćdziesiąty pierwszy, oczywiście na którymś spocie padłem. <laughs> I się, o tutaj właśnie padłem, <laughs> no ale no cóż, nagrało się, no zostawiłem, no. Mamy sześćdziesiąty czwarty up i tu już chyba ostatni level, sześćdziesiąty piąty, za chwilę będzie, będzie pokazane drop z misji, które myślę, że każdemu opłaca się to robić. Bardzo fajne nagrody, no dużo yangów ogólnie jest. Więc no, mi się podoba, ja wszystko robię po kolei jak leci. Trochę yang, o tu królowa pająków, ale dropu nie jest drop, jest drop ładny. Pokazałem, dziewięć K K, no to nie jest mało. O, tu nie pokazałem dropu, tylko przeleciałem od razu dalej. Tak więc przepraszam za to. Tu dajemy mroczny minerał. Oczywiście też siedem K K, pelerynek, sto przekąska, bardzo też ładna kaska. Tutaj czarna plaga właśnie. Z góry Sohan, kilka przedmiotów cztery K K, no tutaj tak cztery K K, no zawsze do przodu te cztery K K i mieczyk księżyca. Księżycowy, sorry, sorry. Ko-, Kowal Jack, porobiłem Kowala Jacka, bo miałem trochę wcześniej, no można powiedzieć, no nie robiłem tych misji, no. Tutaj mamy historyk, nie, alchemik, przepraszam, alchemik. Kamyki duchowe oczywiście zawsze się przydadzą. Znowu kolekcjoner John. Tak jest, dłonie krytyka pod trzydzieści pięć sztuk, pięć i pół K K około, no ładna kaska jest, nie powiem. Odłamek fantazji właśnie oddajemy. trzy i pół K K bransoleta z łezek i okrągła plus osiem, też ładne itemki dostaliśmy za misję. I znowu kolekcjoner John. Tak, brawo, Rada Pustelnika, zwoje, kamyk, sześć K K, ładnie, kaska rośnie. Ogólnie, no co mogę powiedzieć, jeśli chcecie zarobić, to oczywiście róbcie te misje, bijcie metiny, zmianki można bodajże stanąć od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu K K za dwieście pięćdziesiąt sztuk, więc na tym jest ładny zarobek. Oczywiście ja na tym tak zarabiam, robiąc misje i oczywiście bijąc metiny.
Ogólnie jak jeszcze można zarobić? Jeśli macie duże D M G, polecam też Minotaura. Kolczatki od dwudziestu do czterdziestu K K bodajże, czy tam dwudziestu do trzydziestu ceny się wahają. Tak więc widzimy się ponownie. Przed chwilą odbył się event kamieni Metin. Oczywiście, co mogę o nim powiedzieć? Jedna wielka tragedia moim zdaniem. Z trzydzieści Metinów, dwie fale, to po prostu masakra. Więcej bym zarobił idąc sobie do Red Lasu, ubijając dwa metiny, niż te metiny osiemdziesiątki, nie? Co, co na nim dropnąłem, nawet nie ma co pokazywać, bo tam było z dziesięć pudełek książek i z osiemdziesiąt zmianek i to wszystko. No tak więc, no, nie, nie ma co tutaj dużo mówić o tym evencie. No więc <laughs> nie, nie będę się już wypowiadał, bo nie chcę tutaj <laughs> nikogo obrazić. No ale cóż, to event jak event, no darmowe metiny, nie trzeba było latać dużo i szukać, tak więc no tyle. Tak więc skończymy dzisiejszy odcinek, co mogę powiedzieć o następnym odcinku, co w nim będzie. Hmm. Myślę, że wbijemy sobie sześćdziesiąty dziewiąty level, zobaczymy, czy to nagram, podobno mam mieć jutro formatowanego kom-, formatowany komputer, więc zobaczymy, jak, czy dzisiaj jeszcze expił, czy jutro. No, tak więc to dzisiaj na tyle, tak więc zos-, jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, ewentualnie subik, jakiś komentarz i elo, cześć, pompa.